Nazywam się Bernard Antoni Łosiński. Urodziłem się dwudziestego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku w Wielu. Moimi rodzicami byli Matylda i Wojciech. W mojej rodzinie kultywowano wartości narodowe i patriotyczne. Otrzymałem solidne wychowanie religijne.
Zajmował się Pan biografią księdza Bernarda Łosińskiego. Proszę nam opowiedzieć, czy dotarł Pan do informacji, za co ksiądz Bernard został aresztowany w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku.
Ksiądz Łosiński no, kilkakrotnie, kilkakrotnie wyprowadził Niemców w pole już wcześniej. Niemcy notowali wiele spraw, tak? Wiele spraw notowali. No i tutaj y, y, mogło być to powodowane też, spowodowane tym, że go aresztowano. Jako poseł występował, występował z trybuny sejmowej w Berlinie. Taką informację złożył, że Niemcy mieli u siebie korupcję. Z trybuny sejmowej wspomniał o tym, że Niemcy przyjmowali łapówki. Myślę, że to też mógł być jakiś tam powód.
Wiemy o tym, że ksiądz proboszcz Łosiński był osobą, która działała na wielu, wielu płaszczyznach. I nawet jeżeli byśmy tą miarę jego oceny przyłożyli dzisiaj, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc okazałby się na pewno człowiekiem no, no, wyjątkowo wykraczającym poza wszelkie ramy. A z działalności społecznej znany był przede wszystkim z organizacji wszelkiego rodzaju pomocy dla ludności ubogiej.
Niezaprzeczalną sytuacją jest to, że ksiądz Łosiński wysyła jednego ze swoich wikariuszy i każe mu pomagać w transporcie tych rannych żołnierzy do szpitala, pomagać w zaopatrzeniu ich, im wszelką pomoc, pomoc sanitarną, ale również pomoc duchową. Wikary no, nie może tego, tego typu działań podejmować na własną rękę. Wiadomo, że, że to była decyzja księdza, księdza Łosińskiego. Był przecież propagatorem oświaty, otwierał czytelnie ludowe, więc na pewno, na pewno tutaj to, ta walka słowem i pismem również się musiała pojawiać. Na pewno musiał tych swoich podopiecznych, swoich parafian uspokajać, przekazywać im różne rodzaje informacji. No ta informacja na pewno była pis- pisemna w postaci książek, jakichś pewnie tam odezw, czasopism, które w tamtym czasie przecież również funkcjonowały. Okupant nie pozwalał na tego typu tutaj czytelnictwo. Na pewno to też się przyczyniło do, do późniejszego aresztowania księdza Łosińskiego.